Czy warto kupować rośliny we wrześniu? Przecież sezon się już kończy, nic już nam raczej nie zakwitnie, a w szkółkach są już pewnie same resztki. No, ja jestem jednak trochę innego zdania. Po pierwsze, jeżeli kupujemy rośliny we wrześniu, kupujemy je bardzo dobrze ukorzenione, są już na tyle rozrośnięte, że istnieje duże prawdopodobieństwo, że bylinę będziemy mogli od razu podzielić na kilka. Ja już przetestowałam to kilkukrotnie i naprawdę da się. Na początku troszkę się bałam, bo wydawało mi się, że kupuję nową roślinę. To tak naprawdę ona jest młoda i podzielić ją będę mogła dopiero za kilka lat. Ale w tamtym roku próbowałam, wszystko się pięknie przyjęło. Na przykład ta żurawka niedawno została przeze mnie podzielona właśnie na trzy sztuki i widzę, że świetnie się przyjęła. I to jest jeden z naprawdę takich dużych plusów, aby kupować rośliny teraz. Sadząc je również we wrześniu, mają one lepsze warunki do ukorzenienia niż gdybyśmy je sadzili wiosną. Gleba jest teraz jeszcze po lecie nagrzana, a to sprzyja też lepszemu rozwojowi korzeni. Do zimy spokojnie się zaklimatyzuje, a wiosną od razu ruszy z liśćmi, z kwiatami. Wiosną na pewno musielibyśmy dłużej na to poczekać. Rośliny sadzone wiosną potrzebują czasu na przyjęcie się i na pewno słabiej kwitną w pierwszym sezonie. Kolejnym plusem jest też to, że ceny są zdecydowanie niższe. Wiele szkółek robi wyprzedaże jesienią, więc możemy sobie teraz kupić więcej roślinek. Jesienią częściej też pada deszcz, nie musimy więc tak podlewać roślin, w przeciwieństwie do wiosny, kiedy tak naprawdę susze zdarzają się już w kwietniu. Jest to też duże ułatwienie. A to moje ostatnie zamówienie sprzed kilku dni. Jak widać, roślinki wyglądają naprawdę bardzo ładnie i zdrowo. Było to zamówienie ze szkółki internetowej, takiej zaufanej, w której zawsze kupuję. Zobaczcie, że dzwonki podzieliłam tutaj na pół. One naprawdę były bardzo ładnie rozrośnięte. Jestem pewna, że świetnie się przyjmą. Normalnie podzieliłam je nożem na pół. Tutaj mimo, że jest troszeczkę przecięty korzeń, nic się zupełnie z tym nie stanie, bo to naprawdę sadzonka była bardzo duża. I tutaj eksperymentalnie jedną połowę wielosiłu podzieliłam troszkę mocniej. Nie wiem, czy to się przyjmie, co prawda wszystko ma po jakimś takim korzonku. No zobaczymy. Mam trzy takie normalne sadzonki i z jednej połóweczki zrobiłam trzy takie malutkie Za jakiś czas będę wiedziała, czy to się udało, czy to się nie udało. A zamówiłam właśnie te dzwonki i wielosiły, bo zauważyłam, że nie mam bardzo mało takich roślin kwitnących w tym czasie, kiedy tulipany już przekwitną, a róże, których mam najwięcej, są jeszcze przed kwitnieniem. Zamówiłam też dwie lawendy Hawana, bo moje niestety się za bardzo rozrosły na rabacie i troszkę zagłuszają mi róże, a bardzo lubię połączenie róż z lawendą. Dlatego te lawendy, które mam na rabacie, przesadzę gdzieś tam dalej, gdzie nie będą przeszkadzać, a tutaj ym, zobaczymy, czy te się sprawdzą. Mają być troszkę takie mniejsze. Zachęcam więc do kupowania roślin jeszcze teraz. Jest na to czas, mamy dopiero wrzesień. Pozwoli nam to na pewno szybciej w przyszłym roku cieszyć się pięknym ogrodem. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.